Dzień dobry bardzo, witam serdecznie w Zespole Szkół Licealnych i Agrotechnicznych w Tucholi imienia Leona Janty Połczyńskiego. Nazywam się Aleksandra Kamińska, jestem nauczycielem przedmiotów zawodowych z architektury krajobrazu. Wraz ze mną są moje koleżanki, z którymi razem organizowałyśmy dzisiejszą imprezę dla uczniów, czyli Chill Day.
Dzień dobry, Joanna Regent, doradca zawodowy. Tak jak tutaj koleżanka wspomniała, organizujemy imprezę Chill Day zawodowo. Dlaczego zawodowo? Ponieważ chcemy, aby każdy uczeń zapoznał się z prowadzonymi przez naszą szkołę kierunkami. W tym roku mamy edycję architektury krajobrazu i jak Państwo mogli zobaczyć, mnóstwo rzeczy się dzieje, jeżeli chodzi o architekturę krajobrazu.
Witam serdecznie, Ewelina Koślińska w Zespole Szkół Licealnych i Agrotechnicznych, jestem psychologiem. Moja rola dzisiaj polega na wsparciu koleżanek, na wsparciu uczniów. Coś dla duszy, coś dla ciała, jest coś i słodkiego, i złote myśli. Także myślę, że jakaś przyjemność każdemu się należy, zwłaszcza przy tej końcówce trudnego roku szkolnego.
Dlaczego jest ta nazwa naszego święta Chill Day? Z tego względu, że my jako nauczyciele chcemy też wyjść naprzeciw młodzieży i stąd ta nazwa. Wzorujemy się też troszeczkę na takiej nowoczesności, młodzieżowym języku, które bardziej przybliży to wydarzenie i zachęci ich do udziału, jak również przyszłych naszych uczniów naszej szkoły, ponieważ trwa rekrutacja i myślę, że tutaj zabawa przez naukę jest jak najbardziej fajna. Chcemy, żeby nasza szkoła kojarzyła się też z tym, że nie tylko nauka, ale również zabawa, również miłe samopoczucie w szkole, gdzie oni są bezpieczni, mogą świetnie spędzić czas w dobrym towarzystwie. Każdy znajdzie coś dla siebie, a my jako nauczyciele za każdym razem coś chcemy tutaj wyjść naprzeciw właśnie naszym uczniom, na których nam bardzo zależy i serdecznie pozdrawiamy.